No ale jak to? Wziąłem dwa questy. Na mapie nie pokazuje mi, gdzie mam je zrobić. Na minimapie nic nie widać. Skąd ja mam wiedzieć, gdzie mam te questy zrobić? Czytać się kurwa naucz, analfabeto. Witamy w becie Klasika.
No i w pizdu i wylądował.
<clears throat> Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Jest to beta Klasika, dokładnie stress, stress test, jak tu jest napisane. Co prawda film o klasiku już jako tako wrzucałem, natomiast nie wrzucałem takiej jakby gameplaya takiego, tak jak to wygląda na żywo. Tam była tylko teoria, moje jakieś tam widzimisię, natomiast no nie było takiego, <clears throat> jak to naprawdę wygląda. No i proszę, tak to właśnie wygląda. Tekstury miodzio. Tu jeszcze orka wam pokażę, też piękny. Chuj. No tak, tekstury, moi drodzy, klasyczne, tak. Nie doszukujmy się tutaj e, pięknych tekstur, pięknej grafiki, no bo to nie tędy droga, to trochę taki klasik, to jest taki trochę krok w tył, taki siedmiomilowy, piętnastoletni krok w tył, nie? Żeby ewentualnie przypomnieć sobie, jak to tam wyglądało. Więc może rzućmy okiem na, na postacie, jak sobie budujemy postacie, tak? Ile jest tych ras? No wiecie, tylko tyle. Po cztery w każdej frakcji. Czy jest tu paladyn? Nie ma. Czy jest tu szaman? Nie ma. Szok. Szok i niedowierzanie. A jednak, no nie ma tu, przybliżę sobie może trochę mikrofona, o teraz będę lepiej tak będę trochę mówił, może trochę będę, będzie ten, ale to dobra. Classic WoW, więc tekstury piękne, kobiety piękne, bez Photoshopa, bez filtrów. O, ta jest ewidentnie urodziwa. That ass. I no co, moi drodzy, no nie ma szamana w Alliance, nie ma paladyna w Hordzie. Tak kiedyś było, możecie nie pamiętać, ale tak naprawdę kiedyś było. Taki guziczek jest do ran- randomizowania jakby wyglądów i nazw. Jakby ktoś nie miał pomysłu na nick, nie wiem, czy to teraz jest, w sumie nie zwróciłem uwagi, czy to teraz dalej jest, chyba tego nie ma już. No tu sobie widzicie, wygląda tak człowiek, tak sobie wygląda kurdupel, nelfy, jak wiadomo o co chodzi. No nelfy to jeszcze jakoś się trzymają ładnie. Te to nie będę komentował.
No, druida zrobiłem, to może nie będę robił drugi raz, bo tam mam, mam Huntarda tutaj sobie zrobiłem. Dziwne, że Huntard jest w ogóle z toporkiem, a nie z łukiem. Przecież to łuk powinien tu być jako głównego broń w ręce, nie? E, powiem tak, widzicie, trzeci level, nie? <clears throat> Tu na tym stres, stress teście jest cap e, levela na pięć. Trzy levele. Nie chciałbym was okłamać, ale dwa questy to chyba z pięćdziesiąt minut robiłem. Jest po prostu na przykład do zabicia dziesięć świń, a wychodzisz, a tam kurwa nie ma miejsca.
Once a nomadic people, the Tauren roamed the endless plains of the Barrens, hunting the mighty Kodo.
Nie ma żadnych żyjących świń, same martwe. A jak się pojawi jakaś dzika świnia, którą chcesz zabić, to jak jesteś melasem, to w ogóle zapomnij, bo zanim dolecisz, to już ona pięć razy będzie martwa.
Scattered across the land, the wandering tribes were united only by their common hatred for their sworn enemy, the marauding centaur.
Dlatego sobie zrobiłem huntera, żeby dystansowo strzelać i to jakoś mieć większą szansę na jakieś szybsze wbicie questa. Let the hunt begins! Wiadomo, o co chodzi.
Be careful.
Tutaj od razu bierzemy pierwszego questa, oczywiście kraina piękna. Tutaj fajna rzecz jest w opcjach <clears throat> systemowych, tu jest cztery K, oczywiście sobie można ustawić, można sobie tekstury poprawić, wszystko pięknie, ale jest też taki guziczek Classic. I możecie sobie to od razu jakby kliknąć Classic i wtedy wam się wszystko ustawiają pod tą klasyczną wersję, tak jak to kiedyś było. Chociaż na przykład zauważyłem bug, patrzcie. Patrzcie, widzicie to? O kurwa, nie ma tego. Faktycznie, ty. Bo chciałem powiedzieć, że się trawa rusza, bo wcześniej się trawa ruszała. Tu się nie rusza. No dobra, no czyli okej, zwracam honor, bo wtedy miałem nieustawiony, nieustawioną tą klasy, klasyczną wersję grafiki, tylko taką normalną, o widzicie, tu się już rusza trawa. Biegnę i ona się rusza. O, widzicie, jak się rusza? No nie, to w ogóle to nie pasuje do klasyka, absolutnie nie. To gramy na klasyku, to zostawmy tą klasyczną wersję. Pięknyś kolego jest, naprawdę, tak jak ja. <clears throat> No i co, wziąłem questa. Zapytacie, gdzie on jest? A w dupie! Trzeba kurwa czytać questy, żeby wiedzieć, co w nich zrobić. E? Dlatego w tym momencie połowa fanów wanilii odpada, nie? Bo trzeba czytać questy. Patrzcie teraz, kastuję na przykład Wratha. Trzy Wrathy, no i po manie. Dziękuję. Mogę, mogę ginąć. To wszystko, na co mnie stać. No i dobijam typa oczywiście kijem. No co mogę zrobić? Tylko mogę go kijem dobić. O, i tu patrzcie, quest itemik, quest itemik. O, mam po jednym, zajebiście. Kurczaczku, dziękuję ci bardzo serdecznie. <clears throat> Tu już krowy, widzicie, biegają. Więc ciężko będzie w ogóle coś znaleźć. Mógłbym oczywiście ich wziąć do party i tak chyba spróbuję zrobić. Idziemy do krowy. To wygląda jak gangbang.
Well met.
No dobra, bierzemy tego questa.
Winds be back.
O, pokazała gesturę. No i co?
I patrzcie. Tak, bierzemy to. I teraz patrzcie, zrobiliśmy questa i dopiero nam się wtedy pokazuje na taki jaśniejszy taki kolor, że ten quest jest jeden na jeden, że on jest gotowy, ale dalej nam nie pokazuje, gdzie go oddać. Pokazuje tylko, że jest complete. No ale trzeba czytać. Trzeba po prostu czytać. Pamiętajcie na przykład, że e, każdego moba trzeba oczywiście lutować osobno. No nie? Nie jest to coś takiego, że możemy sobie lutować wszystkie naraz. Nie, do każdego trzeba lutować osobno. O, tam idzie kurczak, będzie mój, będzie mój, będzie mój, będzie mój. Patrzcie, patrzcie. Patrzcie, ja go jebnę. I co? Trzy wratchy i pomanie. No i teraz zostaje nam kij, autoatak. Ja. Dziękuję. Tak to właśnie wygląda, moi drodzy, na klasiku. To jest po prostu to, co teraz się wydarzyło, to jest po prostu kwintesencja klasika. No sorry, ale tak jest. Tu nic nie przychodzi szybko, do niczego się szybko nie dochodzi. Nie jest łatwo. To cofanie kastu jest po prostu masakryczne. Coś, co powinienem kastować półtorej sekundy, kastuję czasem dużo, dużo dłużej. Ale, moi drodzy, kurde, to jest klasik, no tu, tu trzeba się troszkę naprawdę pokłonić. Dlatego wydaje mi się, że naprawdę niestety większość graczy, zresztą tak jak mówiłem w filmie, którzy na przykład dostaliby taką betę i zobaczą, że questa robią dwie godziny, no nie, nie dwie godziny, ale dwa questy na przykład robią godzinę, bo tu to patrzcie, są jeszcze te kurwa kurczaki, to jeszcze jestem w stanie coś po prostu zabić i liczyć na loot, tak? Bo tu kurwa nikogo nie ma, póki co. Ale jak wbijałem tego, o, tu już podjebał mi, Huntera wbijałem, to tam, uczciwie mówiąc, tam jest dramat generalnie, jeśli chodzi o e, dostępność mobów do questa, o, w ten sposób nazwę, nie? No bo tam kurwa no nie ma, po prostu wszyscy stoją, nie ma żadnych świń, wszystkie trupy leżą. Zaraz ktoś mi powie, że to tak specjalnie, że to normalnie tak nie będzie, bo nie będzie tyle ludzi grało. No, będzie więcej ludzi grało. Ja rozumiem jakby zamysł tego, tego zarzutu, tak, że teraz jest tak, że wszyscy wbijają nowe, nowe postaci i to jest tylko jedyne miejsce, gdzie mogą być gracze, bo nic innego nie działa. Okej, jak najbardziej, tylko że trzeba wziąć pod uwagę dwa fakty. To, że trzeba tapnąć moba, żeby ci go zaliczyło, czyli nie, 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 nie wystarczy, że dobijesz jakiegoś moba od kogoś. Drugi aspekt jest taki, że trzeba będzie czekać trochę na te moby, bo respawn tych mobów jest oczywiście dużo mniejszy niż to ma miejsce obecnie. Już nie mówiąc o elitach, rarach, jakichś takich, wiecie, naprawdę mobach do questu, do questów istotnych, bo tam respawn potrafi trwać naprawdę bardzo długo.
Pamiętam, jak kiedyś, kurde, próbowałem stamować hunterem e, jakiegoś takiego Rakshari, to był taki e, w Winter Spring taki tygrys śnieżny, taki biały, cały fajny, nie? Ale wyglądał inaczej niż ten taki King Bangalasz, bo nie był biały, był taki bardziej niebieskawy, taki bardziej był mroźny, nazwijmy to, nie? Ładniejszy był według mnie i ładniejsze oczy miał. Ktoś go po prostu zabił, ja znalazłem jego trupa i po prostu nie mogłem na tego kurwa moba trafić chyba po prostu parę dni, nie? On miał jakiś respawn chyba ileś godzin, także to nie jest tak, że wiecie, zabija, dobra, będzie zaraz następny. No nie. Tym oto sposobem zrobiliśmy pierwszego questa. W sumie dwa questy zrobiliśmy. Tej party to już mogę wyjść, bo w sumie to nie wiem po chuj jestem. O, patrzcie, tu zostały jeszcze takie te, zostały te, te o, nowoczesne rzeczy zostały. Voice chat. Można ramkę ruszyć, no kiedyś tego nie było. Leave party oczywiście zrobimy sobie. Moi drodzy, i teraz tak, patrzcie, mapa. Co jest na mapie? Dwie krainy. Eastern Kingdoms i Kalimdor. Nic innego nie ma. Jak sobie gdzieś wejdziemy na mapę, nic nie widać. Całkowicie nic nie widać. Nula. Ale jaja. Jak widzicie, jak zrobimy już questa, to chociaż go tutaj na tej mapce malutkiej takiej, takiej, taką kropeczkę widać.
Greetings.
Nie ma pytajników oczywiście, wiecie o co chodzi. To ludzie zgłaszali, że to bugi są, że tu nie ma pytajników na, ma-, na minimapce. Czajcie to? Idioci. <laughs> Znaczy po prostu, no, chyba zapomnieli po prostu, jak się grało dość mocno. A nie, no taki zajeb-, nie, taki zajebisty, no nie, zaraz se przymierzę.
How may I aid you?
Ja pierdolę, ale se teraz przymierzę.
Go in peace, peace, friend.
Ja pierdolę. O Jezu, tego, no to bóg jest.
Ancestors watch over you.
Pokazuje, jakby był quest gotowy. Jest taki pytajnik złoty. A tu chuja!
Goodbye.
Nie jest gotowy. No i patrzcie, zakładam pasek. No i to się szanuje. Jest biały pasek, nie szary. Tu jak widać, tylko biały. Co my tu w ogóle mamy? Patrzcie. No to po kolei może sobie pojedźmy. Tu jest oczywiście standardowy U I, standardowe mapka. Nie ma tu kalendarza, jak widzicie. No. Tu nie ma kalendarza, ale da się za to zoomować mapkę. Zajebiście. Tu oczywiście nic nie ma. W przypadku Huntera tutaj jest jeszcze taki bug na strzały, tak? Tu jeszcze chyba powinno być tak, że jak zdobędziemy jakiś klucz do czegoś, bo kiedyś były klucze takie, wiecie, otwierały się skrzynki, jakieś instancje, trzeba było tymi kluczami otwierać. Teraz to w ogóle całkowicie zapomniane. To B R D? Trzeba było klucz jakiś mieć? Tak mi się kojarzy. Pamiętam, że ja tylko miałem klucz i mnie ludzie z gildii prosili, żebym podjechał. Podjechał. Wiecie co, trzeba było się napierdolić ośmioma windami, potem pół godziny pieszo i żebym otworzył jakąś instancję, bo miałem klucz. I tu jest też taki, w tym miejscu taki powinien być taki jakby pęk kluczy. Tam są różne klucze, które zdobywamy w ciągu gry. Dostaliśmy buffa. No i zajebiście i trzeba koledze tutaj serdecznie podziękować, bo dawanie buffów takie o, to jest bardzo istotne, tym bardziej, że jesteśmy słabi jak pizdy, więc każdy buff Patrzcie, normalnie miałem pięćdziesiąt cztery armora, teraz mam dwadzieścia pięć plus więcej.
May your ancestors forever guard your path.
No kurwa, to jest dużo, tak? To jest dużo armora więcej niż normalnie. No i moi drodzy, tak, patrzcie, patrzcie se tu. Tauren, Druid, Klinone, to ja. Tu takie coś, co mogliście nigdy nie widzieć. Rezystancję. Ja oczywiście bijąc druidem zadaję obrażenia natury, tak? Więc jak ktoś ma dużo tych, tego rezystancji natury, no to moje ataki są słabsze, tak? Mniej go biją po prostu. No jest oczywiście Fire, jest Arcane, Nature, Frost i Shadow. Tutaj żadnych osłon nie mam na nic, mam tylko naturalną chyba tom, ale to wynika z mojego racjala. Z niczego innego, bo jak widzicie nie mam żadnych rzeczy, które miałyby jakiekolwiek bonusy. To jest ewidentnie mój racjal. Reputację całe trzy, skillsy, no skillsy, widzicie, w defensie, w maczetach, w, no to jest to, co mówiłem wtedy, że po prostu każdy weapon e, trzeba wbijać skilla, po prostu uczymy się obsługi danego weapona, tak? Skoro całe życie biliśmy mieczem i dostajemy do ręku axe, no to możemy mieć problem z tym, żeby tego axa użyć, to znaczy, no jest to dla mnie logiczne, tak, że się musimy nauczyć w jakiś sposób obsługi innej broni niż używaliśmy wcześniej. Możemy kloty i ledery, to wiadomo o co chodzi. Honor, no ni chuja, tu nic nie ma. Ale tak to dość po staremu wygląda, nawet spoko. Eee, talenty, no nic tu nie ma. Mam Wratha i mam Healing Toucha. Jak wygląda Healing Touch w ogóle? O, zajebiście. Pół many nie ma. <laughs> No i co tu mamy? Tu mamy oczywiście Warstompa jeszcze, Raciala. Możemy tu sprzedać jakieś gówna?
I have just the thing for you.
Możemy oczywiście. No to sprzedajmy je i zarobimy nasze pierwsze pieniądze. To akurat co teraz zrobiłem było głupie, bo picie i jedzenie w tej grze jest bardzo istotne. Wbrew pozorom. Nawet tutaj był taki, takie było, e, taki tip był.
May the eternal sun shine upon
O, tu patrzcie, patrzcie, vendors, patrzcie teraz. Patrzcie teraz, vendors. O kurwa, jak prawym kliknięcie, jak prawym guzikiem klikniecie, to możecie kupić rzecz od vendora. Szanuję za takie rady. O, <clears throat> tu jakaś krowa się poddała. A nie. Cheersowała, goła jest? Szanuję. No, oddałem panu wodę. Questa wykonałem wzorowo. Mam drugi level. Czy my coś tu możemy się uczyć? Coś się pouczyć? Coś, coś się dowiedzieć? O, możemy Marka się nauczyć. No i zajebiście. dziesięć, kosztuje dziesięć kopera, mam, mam sto kopera, prawie jeden srebrnik. Kupuję. Bo pamiętacie, że talenty trzeba kupować u trenerów. I talenty mają różne rangi, które trzeba te rangi wykupywać. O, no, nauczyłeś się nowego czaru. Zajebiście, mordeczko, szanuję. Patrzcie. Patrzcie teraz, kurwa, ale jestem zajebisty.
you wish to speak.
Zawsze szanowałem, zawsze szanowałem ludzi, którzy mają bufy. Patrzcie, jakim jestem dobrym Samarytaninem.
I've been
Idę po prostu i każdemu daję buffa. Ludzie będą, aha, już nie ma many. No, to wiadomo, o co chodzi. Patrzcie, daję many, daję mm, buffy. A mogę dać, jak oni się biją? A, nie, nie mogę. No i dobrze. Szkoda, że straciłem całą swoją manę na dawanie buffów. Ale takie buffy to jest jednak, powiedzcie, no, sami powiedzcie, no dobra rzecz, tak? Ale patrzcie, siedzę se, też, też śmieszne w ogóle, siedzę se i nie mogę dać buffa. Musisz stać, żeby dać buffa. Więc wstaję i daję buffa. O, temu Ruskowi też cyka blat, też mu dam buffa. Żaden jeszcze ham nie podziękował, ale to widać jak na Burning Legionie, to identycznie. W opcjach interfejs po staremu. O, czyli sobie możemy włączyć aury. Włączyć sobie możemy jakieś tutaj rzeczy. Display clock to, to po staremu, to fajnie akurat, że tak jest, bo to zawsze mi się podobało. Autoloot sobie włączymy, bardzo lubię. Przeloguję się na chwilkę jeszcze na e, Huntera, żeby ewidentnie e, stwierdzić, czy jakieś skorpiony chodzą dookoła. No widzicie, wszystkie kurwa martwe leżą, nie? To jest właśnie to, co mówiłem. Same trupy dookoła. Same kurwa trupy. Weź tu zrób questa, człowieku, kurwa. Jeszcze trzy muszę zlutować, trzy skorpiony. Czemu chodzi kurwa z toporkiem, a nie chodzi z łukiem? Jak jest huntardem. Wyglądam jak warrior. To jest warrior? Nie, też huntard. I na przykład patrzcie, wyjmę broń i dopiero jak drugi raz klikam, to się pojawiają na plecach strzały. Czyżby Bóg? Czyżbym znalazł Boga? Wziąłem sobie huntara, bo mówię, yy, wiecie, no szybciej będę kastował, ale patrzcie, klikam atak i zanim on wyszczeli, to jednak kuźwa chwilka trwa, nie? To nie jest takie instantowe jeb. On musi wyciągnąć łuk, musi włożyć strzałę, musi tą strzałę wyjąć w ogóle. Musi naprężyć cięciwę, puścić ją. Strzała musi dolecieć do celu. Dopiero wtedy atak jest wykonany. O, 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 patrzcie, patrzcie, patrzcie. Będzie mój, będzie mój. Strzelam, szybko. No strzelaj, kurwa, gościu. Patrzcie. Strzelę trzy razy, no i co? I gówno. Teraz mogę tylko z toporka bić, bo już tutaj nie będę mógł strzelać w, w zwarciu, bo oczywiście nie da się tak zrobić. Ale widziałem tu fajnego buga, o. Znaczy nie wiem, czy to jest bug, ale moonwalk jak chuj. Michael Jackson jak sam skurwisyn. E, no nie widziałem nigdy, żeby na klasiku, czy na T B C, czy kiedykolwiek tak chodził Hunter. Bo on w tym momencie ani nie, nie bije z bliska, ani nie strzela. Oczywiście, żeby strzelać, to musi się zatrzymać. No ale widzicie? On nie robi kurwa nic.
Nic nie robi chłop. Bo trzeba to skasować i po prostu autoatakiem jebnąć, bo to, to jest mały bug. O nie, tam, tam jest, tam jest, tam jest, tam, mój, mój, mój. Tak jest. O, mój, mój, mój. Tak jest. Bicie te kurwy złe. Znaczy, bicie je. Brońcie mnie, kurwa, koledzy. Widzicie, co tu się dzieje, dzieci? Patrzcie, jak biegnę. No nie, no nie mogę nawet strzelić z łuka. Generalnie to jest bardzo ryzykowne. Widzicie, dwa moby na klacie, jakiegoś jeszcze debuffa dostałem. Eee, no jest e, ciężko, nie? Ciężko jest, ciężko jest. Ja tu postaram się odbiec kawałek i wystrzelić. A nie, niestety ni chuja. Zaraz mogę zginąć i to wcale nie byłoby niemożliwe. Help me, kurwa, my friend. I patrzcie, dwa moby mam, dwa, dwa moby mam na klacie i prawie, kurwa, zginąłem. Widzicie to? To tak właśnie wygląda, moi drodzy. O, dziękuję ci, przyjacielu, jesteś dobrym człowiekiem. Podziękujemy ci. Szkoda, że nie pomogłeś mi bić mobów, no ale chociaż mnie wyleczyłeś. I tak właśnie to wygląda. Dwa moby na klacie, dwa zwykłe moby na klacie i może być zgon. Ja się spodziewałem tego, czym będzie Classic, tak, że tu będzie ciężko zabijać, ciężko w ogóle levelować i tak dalej, że to nie będzie takie proste jak do tej pory. Jakby zdaję z tego sprawę i mówiłem o tym w filmie i jakby jest to dla mnie oczywiste. Natomiast wydaje mi się, że wydaje mi się, że ludzie, dużo ludzi odejdzie, zanim tak naprawdę zacznie grać. Dlatego, bo y, okaże się nagle, i mówię oczywiście o tych ludziach, którzy no, nie grali na klasiku, a umówmy się, no tych ludzi, którzy grali na klasiku jest naprawdę bardzo mało, bo to było w chuj dawno temu. Niektórzy, którzy teraz grają w WoWa, to jeszcze na świecie chyba nie byli. Więc yy, nikt mi nie powie, że każdy wie, jak wygląda naprawdę klasik, bo tak nie jest. I duża część tych graczy, którzy się hypują na klasika, a tak naprawdę grali na jakichś privach, na T B C, a nigdy nie grali na prawdziwym klasiku, yy, to duża warstwa tych ludzi, duża część tych ludzi na starcie stwierdzi po pół godzinie bicia mobów i nie zrobieniu jednego questa: halo, kurwa, coś jest nie tak. W Legionie bym sobie zrobił wszystkie emissary questy już przez te pół godziny. No, będzie na pewno ciężej, ale to też ma swój urok, tak? Bo tutaj coś wbić, coś zdobyć. Dziękuję, że znowu nic nie wylutowałem, kurwa jego mać. Tutaj coś wbić, zdobyć, naprawdę ma jakąś wartość, wydaje mi się, że wiadomo, że to nie jest proste, trzeba poświęcić czas, trzeba mieć szczęście czasem i to mm, powoduje, że mamy taką świadomość tego, że no Okej, ma to, wbił to, ma ten item, ma ten level, to musiał naprawdę się jakoś postarać, poświęcić, tak, w jakiś sposób. I to oczywiście ma swoją wartość. Tutaj też na przykład profesje mają duże znaczenie, tak? Jakieś takie itemki, których normalnie byś sprzedał vendora, no mają znaczenia, bo jak sobie się nie przydadzą do profesji, to komuś innemu się przydadzą na pewno. E, a, a po prostu tych itemków no nigdy za wiele nie ma. I te profesje też mają jakieś znaczenie takie większe niż, tak mi się wydaje, bardziej takie istotne, ale nie istotne pod kątem tylko zysku i pieniędzy, tylko istotne po prostu dla graczy, tak? Bo jednak wzmacniają człowieka albo orka zdecydowanie mocniej. Oby coś było. No kurwa, no jak to jest możliwe, że tu żadnego kurwa skurwisyna... Ile zabiłem już tych kurwa debili? Co tu piszą ciekawego na czacie? No, jedna godzina i próbuję zabić świnię. No tak to wygląda, moi drodzy. Co mogę powiedzieć? Mogę tylko potwierdzić. Jak on to robił? Tak, o, to. O kurwa, jaki moonwalk. O kurwa, pago. Nie mogę. Skisłem. Dobra, lej go. No oczywiście, dupa zbita. Nie, mój, mój. Kurwa, no już mi podjebał. Czas płynie powoli. Bardzo powoli. Dzięki, że pomogliście mi, chociaż kurwa głupia łysek. Ćwierć mózgi. <laughs> O, questik wykonany, ale tu nieważne. Questik jest wykonany, mam trzeci level, więc tu powinien już mieć chyba questa od, pod tą skałą taki gostek powinien stać. Tak? O, jest. No kurwa, jednak wszystko dobrze pamiętam, moi drodzy. No i tu zobaczymy, jak będzie nam szło z tym, z tym dużym takim skorpionem, który gdzieś tu się na górach czai. W ogóle patrzcie, jak, jak to kiedyś był szpan. Taki fajny, takiego peta mieć. Czarno-czerwony taki skorpion, nie taki zwykły, kurwa, zwykły zielony, jakiś szary, brudny. Dobra, gościu, ty pomożesz mi zabić tego kogoś, albo ty pomożesz mi? O, zacząłem go bić, więc powinno zaliczyć tylko mnie. Tak mi się wydaje, że zacząłem go bić. Fajnie by było, jakby mnie zaliczyła, nie tym orkom. <laughs> Przepraszam was, koledzy, ale Klin wygrał. Thanks. A, ten ziomek był ze mną. W... No, nie ma za to, że cię dodałem. No, y. <laughs> No i, a wy, koledzy, poczekajcie na swojego. Będę sobie sprawdzał, jak wygląda ten klasyk, jak on już wyjdzie. W sumie dużo czasu nie zostało, mówiąc szczerze. Natomiast no, mam świadomość tego, że no nie będę tam asem, tak? Nie będę tam epickim wojownikiem, bo nie mając czasu na grę w Battle for Azeroth, gdzie tak naprawdę wystarczy tylko wejść i piętnaście minut porobić jakieś, nie wiem, questy, czy world questy, czy cokolwiek, Eee, na to nie mam czasu. To tym bardziej tu, gdzie muszę, że tak powiem, poświęcić czas, żeby cokolwiek zrobić. A ja tego czasu nie mam. Ja go miałem piętnaście lat temu. Teraz go nie mam. Więc naprawdę ciężko będzie mi ciężko będzie mi coś osiągnąć w tym klasiku. Toporek, widzicie, dwa razy mocniejszy. Dwa razy, kurde. Dwa obrażenia zadaje, a nie jeden. No i moi drodzy, to było chyba na tyle. Tak wygląda klasik. No tu za dużo nie zobaczyliście, ale to też co tu mieliście zobaczyć. Sprzedaję tę broń. Kurde, patrzcie, ile pieniędzy mam. Ja pierdolę. No zajebiście, kurde, tu jest quest item. No i co? Dwa srebrniki już zarobiłem. Da się zarobić? Jinx! Skurwys. To by było, moi drodzy, na tyle. Da się zarobić na klasiku? Da się. Dwie godziny grania, dwa srebrniki, kurwa, zarobione. World of Resist. <laughs> No, najlepsze, kastujesz ostatni czar. Na ostatni czar starczyła ci many. Kastujesz dziesięć sekund, po czym mob rezistuje i umierasz. Dobranoc.